Rozum, 20 mega na sekundę, to jak to jest szybko?
To jest tak szybko, rozumiesz, jak płynie prąd.
A to nie czuję, nie czuję.
A, okej. No to to jest tak, rozumiesz, szybko, jak polecieć, rozumiesz, na księżyc i z powrotem, zanim, rozumiesz, jeszcze skończę to zdanie.
No to to jeszcze nie czuję, nie. Rozum, a czy to jest tak samo szybko, jak czujesz rozpiąć zamek błyskawiczny?
No w zasadzie.
Wow, ale szybko.
Rozumiesz?
Teraz czuję.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem, wybierz Neostradę do 20 mega od złotówki i plan telefoniczny też od złotówki.
Telekomunikacja Polska.
Nie ma. O, ten też nie ma. Nie, nie ma. O, jest. Zahasłowane. O. Wi-Fi szukam.
Fifi, coś do ciebie.
Nie szukaj darmowego Wi-Fi. Weź 10 giga w prezencie. Teraz w Pluszu internet bez konsekwencji.
Kiedy w Żabce codziennie jest ponad 200 produktów w promocji, robimy co? Dobrze! Łowimy!
Dziś do złowienia w promocji łosoś wędzony za jedyne 7,99 i Lipton Ice Tea już za złoty 99. Żabka. Najlepsze promocje.
Dzień dobry. A co się pani tak trzęsie?
To pani nic nie wie. Ananas wyszedł z puszki.
Ta? A za co siedział?
Podobno śmietanę ubił.
Produkty z Biedronki polecają się na przyjęcia.
Filet z soli 400 gramów już za 8,99. Mleko 1 litr tylko 2,29. Szpinak 450 gramów jedynie złoty 69.
Seba kocha melanż do późna. Jak sam mówi, w nocy to dopiero.
Ha, w nocy to dopiero. Raz poszliśmy do takiej jednej nocnej dziupli. Aż huczało. I nagle poczułem, że padam na dziób. I ty wtedy powiedziałeś, pamiętasz? Stary, jak tak dalej pójdzie, to dziś nietoperze za ciebie będą huczeć.
Proste, że pamiętam.
No, i się wkurzyłem, bo co im będą jakieś hu, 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 hu.
Dla wszystkich, którzy lubią sobie pohuczeć. Tiger, Power is back.
Ej, mogę gryza twojej? Dam ci gryza mojej.
Burger King. Tu rządzi smak.
Sąsiad, patrz! Tak się lata!
Niemożliwe? W Tak-Taku wszystko jest możliwe. Teraz dajemy Ci aż 1000 minut do wszystkich sieci za jedyne 9 zł. Dołącz do Tak-Taka, bo wygodnie mieć więcej.
Synek, siadaj. Słoneczko zrobiłem.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Tik-tak. Mała rzecz, a świeży. A ty? Jaki smak wybierasz?
Jak kupić dużo i tanio?
Trzeba mieć tu. To znaczy człowiek musi się nachodzić troszeczkę, a żeby nie było nudno, to ja po kaszę idę tak. A po orężadę tak.
A po wafle tak.
No.
Chodzenie jest głupie. Nie biegaj po sklepach, leć do Tesco. Jeszcze więcej dyskontowych cen w jednym miejscu. Jak dwie paczki wafli w cenie jednej. Kupuj taniej w Tesco.
Hello! Me is Małgosia and he is Radosław.
Wiem, widziałem. Nie mów do mnie teraz, mi is szaman Majewski.
Przybyliśmy poznać naszą szczęśliwą liczbę.
Please, mister.
Skarbie, nie teraz.
Dwa. Jak dwa abonamenty i dwa smartfony w plusie. Szczęście bardzo.
Wiedziałam.
Brawo ty i ty.
Brawo my.
Przenieś numer do Plusa, weź dwa abonamenty w duecie za 44,99 i dwa nowoczesne smartfony Huawei w supercenie. Plus, brawo ty.
Radosław i ja przyszliśmy do Plusa. Przejdź i ty.
Miecio założył profil na portalu randkowym. Optymista.
Ktoś odpisał?
O, mnóstwo. Setki, setki randek w ciemno.
Jak to dobrze, że u nas w Łąga.com wszystko jest od początku do końca jasne.
Jak słońce. W Łąga.com umawiamy się otwarcie. Suwakami ustawiasz kwotę i termin spłaty, a my z góry mówimy, ile to będzie kosztować.
A bukiet tu skąd?
Lepsza mira w garści niż gołąbeczka w sieci.
Jestem offline.
1, 2, 3. Zamykasz oczy. Wyobraź sobie świeży biały ser. Wcale się go nie boisz. Ser nasyca się delikatną śmietanką. I oto cały sekret. Właśnie dlatego danio jest tak sycące. A teraz otwierasz oczy i już się nie boisz. Sprawdźmy. Mhm. Danio. Najlepsza metoda na głoda.